Witam serdecznie widzów kanału i ciebie, szeregowy Kukuła. Temat, który chcę poruszyć, to alkohol w wojsku. W naszej jednostce były ostatnio dwa przypadki, kiedy żołnierze zostali przyłapani po spożyciu. Jeden z żołnierzy niższego szczebla przyszedł na służbę pod wpływem, wydmuchał na bramie więcej niż 0,0 promili i przez to ma duże kłopoty. Procedura została wszczęta i żołnierz pewnie pożegna się z karierą wojskową. Dowódca dywizjonu zrobił taki szum z tego powodu, że to będzie cud, że go nie wyrzucą. Ja też jestem za tym, żeby takich żołnierzy usuwać z naszych szeregów, bo to skrajnie nieodpowiedzialne, to nie czasy komuny, że się chlało i służyło. Myślenie, że czysta nie plami munduru i honoru żołnierza już dawno minęło, teraz jest inne wojsko. Po jakimś czasie kolejny żołnierz został przyłapany na terenie jednostki pod wpływem alkoholu, na bramie go nie sprawdzili. Zdążył pobrać swoją służbową broń i wtedy ktoś nabrał podejrzeń, że może być pod wpływem. Żołnierz w stopniu porucznika miał ponad 1 promil, oficer został odsunięty od służby tego dnia, ale nie słychać na jednostce, żeby miał jakieś konsekwencje z tego powodu, że został przyłapany z promilami w wydychanym powietrzu. Chodzą pogłoski, że dowódca dywizjonu traktuje te dwie sprawy odmiennie, bo jeden z żołnierzy jest niższego szczebla, a drugi żołnierz jest oficerem w stopniu porucznika. Jak widać, w wojsku są równi i równiejsi. Powinni obu żołnierzy wywalić z wojska.